Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej serii sto dni do matury. Dzisiaj omówimy sobie wyznaczenie najmniejszej i największej wartości funkcji w przedziale domkniętym, funkcji kwadratowej oczywiście. Zanim przejdziemy do teorii i do zadania, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na kanale. Zapraszam Was też na grupę na Facebooku. Link znajdziecie w opisie filmu. Na grupie znajdziecie chociażby P D F-y z webinarów, P D F-y z moich autorskich matur. Na grupie znajdziecie aktualności i różne informacje dotyczące po prostu funkcjonowania kanału i tego, jak, kiedy i gdzie co się będzie działo. No dobrze, w takim razie zaczynamy bez zbędnego przedłużania. Więc tak, pytanie, czy każda funkcja kwadratowa ma wartość największą i najmniejszą? Tak w ogólności, w całym erze. No więc odpowiedzmy sobie na to pytanie. Wyobraźmy sobie, że mamy funkcję kwadratową, której wykresem jest parabola o ramionach skierowanych do góry, czyli a jest większe od zera. Oczywiście mogę też rozważać y, taką funkcję kwadratową, której wykresem jest parabola o ramionach skierowanych do dołu, więc wtedy a jest mniejsze od zera. No ale, y, no ale tutaj na razie skupmy się na tej pierwszej. Skoro ramiona mamy skierowane do góry, to wiemy już z poprzednich filmów, że zbiorem wartości takiej funkcji będzie zbiór od q do plus nieskończoności. No zresztą, co widzimy też tutaj na takim bardzo prowizorycznym rysunku, no ta funkcja no wartości największej mieć nie będzie, bo ona sobie tak będzie szła do góry, do góry, prawda? Ale za to będzie miała wartość najmniejszą i tą wartość najmniejszą będzie przyjmować w wierzchołku, czyli tą najmniejszą wartością będzie q i ta najmniejsza wartość jest przyjmowana dla P, tak? Argumenty P wartości Q. Więc w całym zbiorze liczb rzeczywistych taka funkcja będzie miała wartość najmniejszą Q, ale nie będzie miała wartości największej. A jeśli odwrócimy sytuację i weźmiemy sobie funkcję, której wykresem będzie parabola o ramionach skierowanych do dołu, no to tak jak tu widzimy, no ta funkcja na pewno nie ma wartości najmniejszej, bo ona sobie tam tak idzie do po prostu minus nieskończoności, ale będzie miała wartość największą i tą wartość jak najbardziej będzie miała tutaj i ona będzie wierzchołeczko, prawda? No właśnie. No więc dla zbioru liczb rzeczywistych, czyli jeżeli rozpatrujemy naszą funkcję w całej swojej dziedzinie, to funkcja kwadratowa nie zawsze ma wartość największą i nie zawsze ma wartość najmniejszą, tak? Będzie miała jedną z tych wartości, albo największą, albo najmniejszą. I tą wartością będzie Q i ta wartość będzie przyjmowana dla argumentu P. No właśnie, a co się dzieje w momencie, w którym my się ograniczymy, tak? Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że no ja mam jakąś funkcję, niech to będzie taka funkcja, dorysujmy sobie tutaj jakieś osie dla po prostu mm, przejrzystości i weźmy sobie jakiś przedział domknięty, no nie wiem, niech to będzie przedział M N, żeby nie brać A B, tak? Niech to będzie przedział jakiś M N. No i niech tutaj będzie M, niech tutaj na przykład będzie N. No to dla tego przedziału funkcja jakie wartości będzie przyjmować, tak? Jakbyśmy sobie tutaj to jeszcze bardziej po, y, przedłużyli, mniej więcej oczywiście, no to ta funkcja miałaby, tutaj idziemy sobie hop, odtąd aż tam dotąd, prawda? Czyli te wartości tej funkcji to by było to, co mamy tutaj zaznaczone. Więc jakbyśmy sobie tak chcieli zobaczyć, no to największa wartość funkcji będzie tutaj, tak jakbyśmy sobie to tu zrzutowali na oś, to by było f od m, a najmniejsza wartość byłaby tutaj i to by było f od n. Czyli wystarczyłoby policzyć sobie f od m, czyli od początku tego przedziału, f od n od końca i z tych dwóch wartości yy, wybrać po prostu największą i to by była największa, najmniejszą i to by była najmniejsza, prawda? No właśnie, ale czy tak będzie zawsze? No otóż nie. Weźmy sobie inną sytuację. Znowu weźmy rysuneczek i niech ta nasza M będzie tutaj, a N na przykład, może nawet jeszcze dalej. Albo no dobrze, niech będzie tutaj w tym miejscu, a N będzie tutaj, co nie? No to jakbyśmy sobie tak chcieli zobaczyć, to te wartości wszystkie, które ta funkcja będzie przyjmować w tym przedziale, to są wartości tutaj te. No i okej, największa, no to tak wizualnie patrząc, to będzie f od m, ale f od n nie będzie najmniejsza, bo tutaj mamy jeszcze niżej, prawda? Czyli gdybyśmy sobie tak ten taki niebieski fragmencik, który nam tutaj zostaje, po prostu tak wiecie, ściaśnili do osi O Y, no to właśnie y, to by był ten tutaj przedział, co nie? Czyli zbiorem wartości byłoby to. Czyli najmniejszą wartością będzie Q, nie f od n. No właśnie. W takim razie już widzimy, że te dwie sytuacje są różne. I ja tutaj oprócz tego, że powinnam wziąć pod uwagę f od m, powinnam też oczywiście zastanowić się, jakie jest f od n, to jeszcze muszę brać pod uwagę Q. No i tutaj dochodzimy do takiego małego wniosku, że wszystko zależy, czy wierzchołek, a raczej pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli to nasze P, jest w tym przedziale M N, czy nie ma. Bo jeżeli to P jest, to tam nam wyskoczy to Q i to Q nam narobi kłopotów, tak? Ponieważ będziemy musieli to Q uwzględnić. A jeśli yy, to P nie należy, to będziemy mieć tą sytuację co poprzednio, yy, czyli tą co tutaj. No bo P było dopiero tutaj, prawda? No P nie należało, więc w ogóle Q nie musieliśmy uwzględniać. A tutaj no musimy. No właśnie. Yy, no więc dochodzimy do takiego wniosku, że takie naturalne kroki w wyznaczaniu najmniejszej i największej wartości w przedziale obustronnie domkniętym to jest tak, po pierwsze policzenie pierwszej współrzędnej wierzchołka, czyli P.
Tak? Czyli jeden. Liczymy sobie P. Możemy sobie to nawet zapisać. Dwa. Sprawdzamy, czy P należy do przedziału. No i tutaj w zależności od tego, czy należy, czy nie należy. Jeżeli należy, to liczymy f od m, f od n, ale liczymy też Q. I z tych trzech wartości wybieramy najmniejszą i największą. A jeśli nie należy, no to liczymy tylko f od m i f od n i z tych wartości wybieramy najmniejszą i największą. Oczywiście mogłoby się tak okazać, że no my na przykład nie mamy możliwości albo w inną stronę nie chcemy sobie wyliczać i f od m i f od n, bo mamy wyliczyć tylko i wyłącznie największą wartość. No to tutaj oczywiście możemy sobie zrobić taki prowizoryczny rysuneczek, no i też oczywiście wtedy tak wydedukować, która będzie największa i najmniejsza, no ale rekomenduję policzyć obie i stąd wybrać najmniejszą i największą, żeby mieć spokój, tak, że, że tutaj to będzie działać, no i nie musimy tak naprawdę prowadzić jakiegoś większego procesu myślowego tutaj nad takim zadankiem, tylko wiecie, rachciach, rachciach, liczymy f od m, f od n, wybieramy największą, najmniejszą, no i mamy z głowy. No dobrze, no to przejdźmy do zadanka. Wyznacz najmniejszą i największą wartość funkcji w przedziale A, jeśli. No i mamy dwie, tutaj dwa podpunkciki. Funkcja pierwsza. dwa x kwadrat plus osiem x minus siedem, no i ten nasz przedział to jest minus trzy i zero. No to zaczynamy od policzenia P. No to P, mamy wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka, to jest minus b przez dwa a, więc to będzie minus osiem przez cztery, czyli to jest minus dwa. No i zauważamy, że to minus dwa należy do przedziału minus trzy, zero, prawda? No więc już wiemy, że skoro P należy, to ja potrzebuję policzyć Q, potrzebuję policzyć f od minus trzy i potrzebuję policzyć f od zera. No i teraz jeśli chodzi o to Q, to my możemy sobie policzyć deltę i my możemy sobie zrobić, że Q to jest minus delta przez cztery a. Oczywiście, że tak, ale możemy też sobie przecież wyliczyć Q jako f od P, czyli w naszym przypadku to jest f od minus dwa. Prawda? No bo to też jest jak najbardziej poprawne. Czyli tu będzie dwa razy minus dwa do kwadratu, dodać osiem razy minus dwa minus siedem. To się równa dwa razy cztery minus szesnaście minus siedem. Czyli to jest osiem minus szesnaście minus siedem, troszkę podjedziemy wyżej, czyli to jest minus osiem minus siedem, czyli to jest minus piętnaście. No z racji tego, że to są ramiona skierowane do dołu, to spodziewam się, że to Q to będzie najmniejsza wartość, co nie w ogóle, nie tylko w tym przedziale, oczywiście nas interesuje, bo taka jest treść zadania, najmniejsza, największa wartość w tym przedziale, ale Q w ogóle będzie najmniejszą wartością tej funkcji.
F od minus trzech. dwa razy minus trzy do kwadratu, dodać osiem razy minus trzy minus siedem. Czyli to jest dwa razy dziewięć minus dwadzieścia cztery minus siedem. Czyli to jest osiemnaście minus trzydzieści jeden, prawda? Czyli tutaj byłoby minus trzynaście. No i f od zera, dwa razy zero kwadrat, dodać osiem razy zero minus siedem, czyli zero, zero, więc po prostu minus siedem. Czyli odpowiadając na to pytanie, najmniejsza wartość i największa, no to największa to jest minus piętnaście wartość, prawda? A najmniejsza, yy, wróć, <laughs> najmniejsza to jest minus piętnaście, a największa to jest minus siedem, prawda? No właśnie, więc mamy tutaj te odpowiedzi. No dobrze, no to weźmy sobie podpunkcik B. O, tu sobie wrzućmy. No to podpunkt B, mamy f od x równe minus x kwadrat minus cztery x plus jedenaście. No i co? Potrzebujemy sobie zacząć od wyliczania p. P to jest minus b, czyli minus minus cztery, czyli cztery przez dwa a, czyli przez minus dwa, czyli to by było minus dwa. No i zauważmy, że to nie należy do przedziału zero, dwa. Więc skoro nie należy, to ja nie liczę już q. Ja liczę f od zera i ja liczę tylko f od dwa. No i teraz tak, sobie zgadnijmy, która z tych wartości będzie najmniejsza, która będzie największa. No skoro ta funkcja ma ramiona skierowane do dołu, tutaj mamy w pierwszą współrzędną minus dwa, co nie? Nie wiem, czy ta funkcja ma y, miejsca zerowe, czy nie, no nie jest to istotne, no ale tutaj gdzieś będzie minus dwa. No to zero będzie dalej, a dwa będzie jeszcze dalej. Czyli ja już w tym przedziale minus dwa plus nieskończoność, tak? A teraz ten mój przedział zero, dwa, no będzie w tym przedziale leżeć, to ja już będę tutaj miała te ramiona skierowane do dołu. Więc z tego sobie wywnioskowałam, że no f od zera powinna być większa niż f od dwa, więc największą wartością w tym przedziale zero, dwa powinno być to, a najmniejszą powinno być dwa. To sobie sprawdźmy. No to f od zera to jest tak, minus zero kwadrat, minus cztery razy zero plus jedenaście, no to po prostu jedenaście. A f od dwa, minus dwa do kwadratu, minus cztery razy dwa plus jedenaście to się równa. No i teraz zauważcie, że ja tego minusa, który jest tutaj, nie podnoszę do kwadratu, bo ja nie miałam minus dwa do kwadratu, ja miałam minus dwa do kwadratu, tak? Zauważcie, że tutaj mam sam xik, prawda? Zupełnie inna sytuacja niż, niż na przykład tutaj w tym. Zgadza się? Więc zwracajcie też na to uwagę. No dobrze, czyli tutaj mamy minus cztery, minus osiem, plus jedenaście, czyli minus dwanaście plus jedenaście, czyli minus jeden. No dobrze, no i rzeczywiście tak nam wyszło, prawda? Najmniejsza to jest minus jeden, a największa to jest jedenaście. No dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dzisiejszy filmik był taki, ym, wiecie, dość zbity, ale chodziło nam głównie o to, aby nauczyć się wyznaczać yy, tak, na, no, tak naprawdę tyle, tak? Najmniejszej i największej wartości funkcji kwadratowej w przedziale domkniętym. Zapraszam Was oczywiście do innych filmów, ja Wam je podlinkuję w opisie. No i zbliżamy się do końca tej funkcji kwadratowej. Kolejny odcinek, który nas czeka z tego, tak, czyli kolejny dzień, to są zadania optymalizacyjne. No i oczywiście gorąco Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, do dodania się do grupy na Facebooku i do obserwowania mnie na innych social mediach. A na dzisiaj to tyle. Cześć!